Część druga filmiku, czyli swatche palety Sleek Garden of Eden. Teraz będzie ta górna część palety, czyli tak jak już wspomniałam, odcienie ciemnego różu, śliwy, ale także coś dla wielbicielek Smoky Eyes, czyli ten tutaj szary, przedostatni i brąz. Jak paleta, jak swatche wyglądają na dłoni. Tutaj mamy od tego najjaśniejszego odcienia poprzez ciemniejsze. Tutaj mamy ten ostatni, ostatni brąz. Ten pierwszy kolor, czyli ten jasny, jest taki złotawy. Nie wiem, czy tutaj będzie go dobrze widać. Później mamy taki liliowy kolor. Następnie jest coś w kolorze takiej śliwy, ciemnego fioletu. Dalej zupełna śliwa, bardzo ciemny fiolet. Tutaj mamy taki szary, czyli dla dziewczyn, które lubią smoky. A tu jest brąz. Oba te dwa odcienie, czyli ten przedostatni i ostatni, są to cienie matowe. Ja za takimi nie przepadam, natomiast właśnie wiem, że dużo dziewczyn lubi tego typu odcienie. Te pierwsze cztery bardzo ładnie połyskują, jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Na pewno przydadzą się do takiego zwykłego dziennego makijażu, jak również gdzieś na wieczór. Te dwa są cieniami już bardziej takimi wieczorowymi, chyba że ten właśnie szary typowo do smoky. Tak prezentuje się ta nowa paleta. Jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Mimo tego, że część kolorów zupełnie mi nie będzie potrzebna, nie użyję ich, to jednak na pewno część kolorów przyda się do codziennego makijażu, jak również na wyjścia. Napiszcie w komentarzach na blogu, jak Wam się podoba ta paleta, czy jesteście zadowolone z tych kolorów, czy kupicie paletę lub też czy macie. Cześć!